Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w trzecią niedzielę wielkanocną, w niedzielę biblijną i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus spotyka się z uczniami w drodze do Emaus i zaczyna z nimi rozmawiać. No i pyta się, o czym tak rozmawiacie, o czym tak myślicie, i oni zaczynają odpowiadać o tym wszystkim, co się wydarzyło z Jezusem Chrystusem. I dodają jeszcze takie zdanie, a myśmy się spodziewali, że On uwolni Izraela, wyzwoli Izraela. I zobaczcie, co mówi Jezus na to, co oni do Niego mówią. O jak nierozumni jesteście, jak nieskore są wasze serca do wierzenia temu, co zostało Jezusie powiedziane. Zobaczcie, że mocne słowa, prawda? O nierozumni. Dzisiaj, gdybym powiedział człowiekowi, że jesteś nierozumny, to by się obraził. Ale Jezus nie chce nas obrażać, tylko Jezus chce nam pokazać, że nie żyjemy Słowem Bożym. Nie chcemy zrozumieć tego, co Słowo Boże mówi. Dlaczego? Bo nie czytamy. I dlatego niedziela biblijna jest dobrym momentem, aby rozpocząć czytanie Słowa Bożego. Po co? Bo tak jak kobieta robi ciasto, to czyta przepis i jej wychodzi. I po kilku razach zapamiętuje ten przepis i robi już rewelacyjne ciasto. Jeżeli my będziemy czytali Słowo Boże, będziemy rewelacyjni względem miłości Pana Boga. Dlaczego? Bo będziemy znali Słowo Boże. Może nie zawsze do końca jeszcze wszystko rozumieli, dlatego są komentarze, dlatego można zapytać księdza. Ale zobaczcie, o nierozumni, jak nieskore są wasze słowa, jak wasze serca do uwierzenia <clears throat> Słowu Bożemu. Prośmy w tą niedzielę biblijną, abyśmy no właśnie rozpoczęli czytanie Słowa Bożego, rozważali to Słowo Boże i wtedy z piękną miłością spotkali się na wspólnym łamaniu chleba w czasie Eucharystii, o czym również jest w dzisiejszej Ewangelii. Rozpoznają uczniowie Jezusa w momencie łamania chleba, w momencie, kiedy Chrystus daje im pokarm na życie wieczne. Kochani, niech Boże błogosławieństwo dopomoże nam w może właśnie dziś podjętych staraniach rozważania Słowa Bożego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.